Witam, tu Prepper from P L. W dzisiejszym filmie pokażę Wam mój zestaw na blackout. Zacznę od oświetlenia. Mam tutaj dwie zwykłe latarki na baterie paluszkowe, jedną latarkę z złączem U S B do ładowania oraz taką lampkę kempingową również na baterię. Kolejnym elementem mojego zestawu na blackout są powerbanki. Są one bardzo przydatne, gdyż pozwalają zgromadzić energię. Aby pozyskiwać energię, wyposażyłem się w taki oto panel słoneczny składany, który posiada dwa wyjścia U S B. Drugim źródłem energii w moim zestawie jest takie oto radio na korbkę. Mam dostęp do auta, przydatna jest taka oto przetwornica napięcia. Możemy ją podłączyć bezpośrednio pod akumulator za pomocą takiej oto przejściówki albo do gniazda zapalniczki za pomocą takiej. Na wyjściu posiada złącze dwieście trzydzieści woltów oraz U S B. Kolejnym elementem przechowania energii w moim zestawie oraz zasilania na przykład latarek są akumulatorki, które mogę ładować taką oto ładowarką, która posiada złącze U S B. Na przykład do podłączenia pod mój panel lub powerbank. W scenariuszu blackout może nie działać telefonia komórkowa. Dlatego, aby komunikować się z najważniejszymi osobami, posiadam takie oto P M R-ki. Powiedziałem o nich w filmie, w którym przedstawiłem Wam wszystkie moje rady na trudne czasy. Tak prezentuje się mój zestaw na blackout. Mam także kuchenkę na kartusze gazową, jednakże nie pokażę jej Wam, gdyż niestety zapomniałem jej zabrać ze sobą. Wszystkie elementy tego zestawu, łącznie z ich opisem oraz miejscem, gdzie je zakupić, znajdziecie na mojej stronie. Link do strony znajdziecie w opisie.